Łukasz Darłak, który dopiero co wyszedł z domu Wielkiego Brata, i Paweł Grigoruk, który właśnie do niego wchodzi w ciągu najbliższych, i teraz nie mogę dokładnie zdradzić, ale może godzin, dni, sami zobaczycie. Kasiu, czy są jakieś pytania od naszych widzów?
Tak, mam dwa takie główne pytania. Znaczy jedno pytanie, a drugi temat do wyjaśnienia, bo dzisiaj rano z Łukaszem, jak rozmawiałam, to wspomniał mi, że e, chciałby wyjaśnić Pawłowi pewną sytuację, e, pewne sytuacje, które były w domu z Justyną.
Mhm.
A druga rzecz to, e, Łukasz, jaka była twoja relacja z Magdą?
Mhm.
Powiedz całej Polsce w końcu, jak było naprawdę.
Mm, z- Moja relacja z Magdą była o tyle ciekawa, że pomimo, k- zna- że znaliśmy się tak naprawdę bardzo krótko, no bo to jest y, lekko ponad miesiąc, to naprawdę zaczęliśmy się bardzo szczerze y, przyjaźnić. Po prostu przyjaźnić. Ja miałem taki moment, że ja sobie myślałem, że może z tego urodzi się coś więcej.
Mhm. Ale co więcej?
Ym, miłość? Tylko że
Ale, ale miłość taka damsko-męska?
tak, damsko-męska, bo jesteśmy kobietą i mężczyzną, ale ona by cały czas musiała pozostać platoniczna niestety. Z racji tego, że jednak jestem gejem.
Ach, w tym sensie.
No.
Ale tam powiedziałeś, że tam dziesięć procent jeszcze jest takie na wolne ruchy.
Chociaż, no właśnie, no tak, lubię sobie zostawić ten margines y, na jakieś takie sytuacje bardzo wyjątkowe, a Magda na pewno y, taką wyjątkową kobietą jest.
Mhm. To piękne, co mówisz.
To piękne.
Ale nie płakała, nie płakała, jak wychodziłeś.
Może płakała w duszy, może jej serce płakało.
O, a może tak okazuje emocje.
Nie. No.
No, płakała dzisiaj z innego powodu.
Powr-
Z jakiego? Bo ja nawet nie wiem.
Mm, Płakała dlatego, że znowu zostali podzieleni na drużynę, a Magda bardzo tego nie lubi.
Ja jednak wrócę sobie do tego pierwszego zagadnienia, które poruszyłaś, w sensie, że niewyjaśniona jest historia twojej relacji z Justyną i pewnie masz wątpliwości, czy Paweł o Justynę nie był zazdrosny.
Byłem zazdrosny o te dziesięć procent.
A jednak, a jednak.
O te dziesięć procent. <laughs> Hmm.
Tak, tak, o te dziesięć procent.
Okej, no to może powiem tak, że Justyna jest wspaniała jako przyjaciółka naprawdę, ale akurat y, no po prostu ją traktowałem od samego początku tylko i wyłącznie jako przyjaciółka, więc y, naprawdę chcę, żebyś tam wszedł z taką zupełnie czystą kartą i żebyś wiedział na sto procent, że my po prostu byliśmy tylko przyjaciółmi, y, bardzo dobrymi, naprawdę y, super się z nią rozmawiało, pomimo tego, że czasem y, było ciężko z nią y, porozmawiać. Y, Pewnie słyszałeś tam w pokoju zwierzeń i nieraz się kłóciliśmy. E, Ja czasem e, no po prostu już nie wytrzymywałem, ale no to jest normalne, no jak się z kimś e, tak dużo spędza czasu, to niektóre rzeczy drażnią.
Mhm.
Także pozdrów ją ode mnie.
Jasne. Ja ze swojej strony powiem, że nie, absolutnie nie miałem do ciebie żadnych pretensji i nawet przez chwilę nie zwątpiłem w, w swój związek z Justyną, w swoją miłość do niej i, i w nas, w naszą miłość po prostu.
Mhm.
I wchodzę tam absolutnie z czystą kartą i z pozytywnym nastawieniem.
Ja ci w takim razie chcę powiedzieć, że jestem przekonany, że ona też nigdy nie zwątpiła e, w swoją miłość do ciebie.
A kryzys był.
Historia z życzeniami, których nie było, e, no wydawała się już taka właśnie kryzysowo-podbramkowa.
Mhm.
Ale Justyna to świetnie ogarnęła i o, cały czas wiedziała, pamiętała o tym, że się kochamy i nie miała o tym żadnych wątpliwości, nawet przez chwilę.
Mhm, ale żeby już skończyć ten temat zazdrości, miałeś chociaż przez ułamek sekundy taką myśl, kurczę, to jest piękna, fajna dziewczyna. Być może te dziesięć procent mogłoby się w tym temacie uruchomić.
Szczerze?
Szczerze.
Nie, nie miałem. Justyna jest wspaniałą dziewczyną, ale naprawdę jako kobieta nie jest w moim typie. No, tak bywa.
Cudownie.
No.
Okej, temat zamknięty, zakaszony, zasypany wapnem.
<laughs>